Moja bohaterka Hanka opisuje jednak to spotkanie jako coś, kolejny Niemiec, który jej się pierwszy raz podobał, znaczy może nie pierwszy raz, ale poczuła coś do niego też więcej i marzyła o nim, a że to był nazista, no. Taka właśnie Hanka była.
Witam dzisiaj bardzo serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. Dziś moim gościem jest Zofia Wichłacz, którą możemy zobaczyć w spektaklu Porozmawiajmy po niemiecku w reżyserii Łukasza Kosa. Cześć.
Cześć.
Powiedzmy może, o czym ten spektakl jest.
Jest to autentyczny pamiętnik napisany przez Hannę Zach, która żyła w Warszawie w czasie II wojny światowej. Jest on o jej przygodach, o tym, jak ona widzi wojnę. Jest to może dość kontrowersyjne, czy po prostu niespotykane i dlatego ten spektakl jest ciekawy, wydaje mi się, i dlatego temat poruszany przez nas, przez nią poruszany w jej pamiętniku jest ciekawy, bo gdzieś to spojrzenie na wojnę jest kompletnie inne niż to, do którego jesteśmy przyzwyczajeni.
A ile Zosi Wichłacz jest w tym spektaklu?
Szczerze mówiąc sporo, bo gdzieś nasza praca polegała na tym, dużo bardzo w próbach szukaliśmy właśnie gdzieś podobieństw pomiędzy mną i gdzieś jak to, żebym tak przepuściła ten tekst przez siebie i które sceny gdzieś w miarę możliwości, na przykład jest scena, widziałaś spektakl, scena balu. Opowiada o balu, który wyprawiła, ale jest muzyka nowoczesna i gdzieś ten taniec mówi o walcu, a gdzieś jest jakby wspomnienie, tak jak ja dzisiaj, Zofia Wichłacz w 2015 bym miała wczoraj świetną imprezę i tańczyłam całą noc i dzisiaj ci o tym opowiadam. Więc szukaliśmy trochę takich podobieństw, żebym jak najbardziej mogła przez siebie to przepuszczać, żeby pokazać, że właściwie to jest aktualny tekst, bo jak mówisz o młodości i o prawach, które rządzą młodością i to są bardzo szerokie prawa, jak widać w tym tekście i w naszym spektaklu, to właściwie jest to uniwersalne i aktualne nawet dzisiaj.
W tym spektaklu twoja bohaterka Hania, ona podkochuje się w lotnikach. Dlaczego akurat w lotnikach?
Podobało jej się to, że nagle widziała mężczyzn wyprostowanych, dobrze ubranych, mundury Hugo Boss, <laughs> wiadomo, no, to taka jest prawda. Nazistowskie mundury, no ale to już nieważne. Jakby dobrze ubranych, wyprostowanych, pewnych siebie mężczyzn, którzy gdzieś, ona to mówi, że podobała mi się ta subordynacja, podobało mi się nagle to, że oni, że gdzieś czuła tą moc w nich gdzieś, nie zdając sobie sprawy, że to są straszni wrogowie jakby i nie traktując, jakby nie widząc tego, co się na przykład dzieje za murem getta, czy No była tylko młodą dziewczyną, która gdzieś właśnie chciała czerpać tą młodość i to życie, mimo że jest wojna, i gdzieś widząc takich przystojnych, wyprostowanych mężczyzn, dobrze uczesanych, ogolonych, jakby zadbanych, no gdzieś na nią to podziałało. Ona też ma 15, 16, 17 lat i odkrywa trochę to, jak działa na mężczyzn i gdzieś o dziwo nie kieruje się w stronę swoich rówieśników, kolegów, tylko wręcz właśnie młodych, młodych lotników, oczywiście starszych od niej, ale
Powiedzmy, że to jest ważne, że ona jest Polką.
jest stuprocentową Polką, ale nie działa w konspiracji, nie walczy o wolność, jakby nie jest kompletnie w to zaangażowana. Jakby to jest przedstawicielka, też pochodzi z takiej rodziny, która nie była w żaden sposób zaangażowana prawda, w ruch oporu w czasie okupacji i ona po prostu reprezentuje ten procent i tak naprawdę to był większy procent w czasie drugiej wojny światowej. My jesteśmy przyzwyczajeni. Jest ten silny mit, prawda, AK, że wszyscy młodzi walczyli i rzeczywiście był to silny procent, ale jednak z drugiej strony ludzie też nie angażowali się, chcieli żyć normalnie, próbowali gdzieś tą wojnę zepchnąć na dalszy plan i próbować w tym wszystkim znaleźć jakby jakąś normalność i jakby próbować żyć. I ona jest po prostu w tej grupie.
A gdybyś miała powiedzieć, ten spektakl, to o czym jest? O dojrzewaniu, o kobiecości, o miłości też?
Tak, o wielu rzeczach, ale dla mnie przede wszystkim jest właśnie o młodości i o prawach, które ta młodość, tak jak już powiedziałam, bardzo gdzieś szerokie te prawa posiada. Tak to sobie wyobrażam gdzieś i też czytając ten pamiętnik, przygotowując ten spektakl, mieliśmy wrażenie, że właśnie no, z tych kart pamiętnika woła ona, to jest taki manifest wręcz młodości i tego, że też ten pamiętnik jest oczywiście z jednej strony jest stricte o tej dziewczynie, ale z drugiej, tak jak ci mówię, to jest tekst uniwersalny właśnie o młodości, o dojrzewaniu, o odkrywaniu siebie. Piszesz pamiętnik, stawiasz się jednak na pierwszym planie i gdzieś analizujesz swoje zachowania, swoje przygody, co ci się działo, jak się zachowałaś, więc gdzieś to takie jednak młodość, wydaje ci się też, to było też bardzo ważne, ta myśl, że wydaje ci się, jesteś młoda i rzeczywiście, że ten świat stoi przed tobą otworem i tak samo Hanka miała. No była wojna, ale właśnie nie, ona wręcz to negowała. Ona chciała, żeby ten świat, żeby po prostu chciała spełniać swoje marzenia, chciała się bawić, właśnie chciała robić to, na co ma ochotę i to gdzieś się wszystko zawiera w tej młodości i w jej prawach.
A jeszcze powrócę do takiego krótkiego wątku. Ta kobiecość dla Hanki, to czym ona jest? To jest taka broń, taki miecz, który ją też może zranić? Czy ona nim tylko tak włada?
Mhm. Wiesz co, to jest tak, że ona My tak trochę te teksty ułożyliśmy, znaczy one z grubsza idą po kolei, znaczy tak jak ona to pisała, ale trochę jest tak, że właśnie zaczynamy od tych historii, gdzie ona to dopiero odkrywa właśnie, że mówi, że ma takie powodzenie, ale przecież ona nie wie dlaczego ale po prostu jakby cały czas jest taka ekscytacja sobą, jest ta doza narcyzmu ogromna, bo gdzieś ona właśnie po pierwsze, że pisze ten pamiętnik, a po drugie właśnie odkrywa, że nagle wszyscy się za nią oglądają i gdzieś coraz przekracza coraz tą swoją kobiecością, którą właśnie dopiero odkrywa, czyli jednak to chyba nie jest taki miecz, który tutaj właśnie to, o czym mówisz, tylko jeszcze to jest takie sprawdzanie, gdzie ja mogę dalej, gdzie mogę się posunąć i gdzieś ona dostaje też po nosie w niektórych tych historiach, wiadomo, za daleko nagle okazuje się, że wysyła takie sygnały mężczyznom, że oni już proponują jej tu, albo żeby poszła z nimi dalej, co wiadomo, albo że tu było ciemno na ulicy i jakoś ją ktoś dotknął i jej się to, ona się nie spodziewała. No ona jest kompletnie, jakby można pomyśleć, że naiwna gdzieś w tych sytuacjach. No tak, ona poznaje tą swoją kobiecość i gdzieś ją zaczyna, powiedzmy, wykorzystywać, ale raczej nieświadomie, przynajmniej z początku.
Przypomnę, naszym gościem dzisiaj była Zofia Wichłacz, spektakl Porozmawiajmy po niemiecku w reżyserii Łukasza Kosa w Teatrze Polonia.